Conan Barbarzyńcą, był z Cynerii czy z Cymerii, kurwa, nie? Jakoś tak to było.
Z czego, kurwa?
Cymerii albo z Cynerii, Conan z Cynerii, kurwa.
To ja bym nie odpowiedział na to pytanie.
A ja właśnie byłem małym dzieckiem i wiedziałem, kurwa. Conan.
Oglądałem Conana, ale miałem w piździe, skąd on był.
Z Cymerii, o, Cymeria. Postać fikcyjna, Conan z Cymerii. Conan z Cymerii, znany także jako Conan Barbarzyńca, postać literacka stworzona przez amerykańskiego pisarza Roberta E.
Bardzo dziwne, mordo.
Howarda w serii opowiadań
To na pewno ktoś to stworzył. No i co z tego?
fantasy opublikowanych w latach trzydziestych dwudziestego wieku w magazynie Weird Tales w okresie od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego do trzydziestego szóstego roku.
Weird Tales. Weird Tales brzmi, brzmi ciekawie.
Dziwne opowieści, nie? Okazało się siedemnaście opowiadań i jedna opowieść o barbarzyńcy. Widzisz? Opowiadania i powieść, chłopie.
No tak, tylko jak rozumiemy Conana Barbarzyńcę, no bo kurwa, on, czy on tam był barbarzyńcą?
No ten, co Arnold Schwarzenegger go znał, kurwa.
Nie znał, tylko ewentualnie grał pewnie.
Grał. No, grał.
No.
A może go znał, kurwa, był duży. Miał dwa metry w klacie.
Znaczy mi się wydaje, że Conan Barbarzyńca to jest postać fikcyjna.
Arnold Schwarzenegger, Arnold Schwar... Arnold Schwarzenegger jako pierwszy odkrył, że kurwa leki dla ludzi, którzy mają zanik mięśni, można wpierdalać i być większym.
No. Znaczy jak zanikać? I, jeszcze raz.
Ci, co mają zanik mięśni, nie? To wpierdalają jakieś tam sterydy na powiększenie tych mięśni, nie? Ludzie chorują na zanik mięśni.
No.
A Arnold Schwarzenegger jako pierwszy stwierdził, że ty, ale jak jesteś zdrowy i zaczniesz to wpierdalać, to urośniesz.
No.
<laughs> No, bez kitu tak było, stary, kurwa.
<laughs> Stary, no i to jest, to jest, to jest, to jest banger, nie? To jest banger yy, one-liner, kurwa.
<laughs>
<laughs>
To jeszcze patrz motyw, co dzisiaj opowiadałem Agatce. Jak byłem w chuj mały, to twierdziłem, że lepiej jest zamykać mieszkanie na jeden zamek niż na dwa zamki, nie?
No.
Bo jakby przyszedł pan złodziej i zaczął piłować ten zamek, nie? To ty dzwonisz na psy, stary, kurwa, nie?
Mhm.
I on to spiłuje, a ty szybko przekręcisz drugi raz i masz więcej czasu, żeby policja przyjechała, bo będzie ją znowu piłować, kurwa. <laughs> Ja to wymyśliłem jako siedmiu, ośmioletnie dziecko, kurwa.
I stary, i, i, i nazwij to lifehack po polsku, nie? <laughs>
On spiłował, a ty mu cyk i chuj, kurwa. Klamkę trzymasz u góry, kurwa, żeby nie otworzył i chuj.
Piłuj se tam, ziomek.
Pi, piłuj se drugi raz, jak oni już jadą, chłopie.
A oni przyjadą.
Oni przyjadą i cię zawiną, chłopie. Pójdziesz piereń w pasiaki, kurwa. Zamknięty zostaniesz ty. Przemyślisz swoje zachowanie, o, o hultaju ty.